Masakra. Ale jesteśmy już w Dover, powiem wam. I to już jest... Aha, dobra. W ogóle nie wiem, jak dotarliśmy stamtąd do Dover, ale okej. Whatever. Whatever, man. O, proszę. Jest i tent. I teraz musimy zrobić tak. Z tego, co pamiętam. To robimy tak. I właśnie nie wiem, czy... Czekaj, to jest crafting. To jest Harper Upgrades, czyli zrobimy pierw Harper Upgrades. Dobra. I teraz mamy Strong and Northern. Dobra. I teraz zrobimy tak. Chwila, moment. I powinniśmy mieć z powrotem 142 punkty. I teraz możemy iść zrobić... Możemy iść zrobić ten drugi upgrade, czyli zrobimy upgrade tutaj, o. Czyli zrobimy raz, smoke, flashbang i rubber explosive. Rubber explosive będzie nam potrzebny i mamy teraz Gear Up. Możemy zrobić jeszcze, przejdziemy tu, weźmiemy health i to w sumie wszystko.